Media donoszą o nowym planie premiera Donalda Tuska, który chciałby w pewien sposób zmarginalizować pozycję Szymona Hołowni i wręcz odwrócić od Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni koalicjanta z trzeciej drogi, czyli Polskie Stronnictwo Ludowe. Jaki jest plan i czy jest to możliwe? O tym w nowej analizie politycznej. Zapraszam. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Jak zawsze proszę o trzy rzeczy. O suba, jeżeli jesteście tu, a jeszcze nie subskrybujecie, o łapkę w górę i o komentarz. To są trzy kwestie, które pomagają w rozwoju tego kanału. Wbijmy, szanowni państwo, do końca roku tutaj na tym kanale sto tysięcy subów. Naprawdę wówczas przygotuję coś ciekawego, a obiecuję, że niedługo nowe formaty na tym kanale. Już w tym tygodniu będzie rozmowa z jednym z bardziej znanych polskich ekonomistów i będziemy mówić o zgubnych skutkach polityki Zielonego Ładu, polityki Unii Europejskiej. Można kanał wspierać również poprzez przycisk Patronite albo przycisk Wesprzyj tutaj na YouTubie. Super podziękowania wszystkim patronom wspierającym, bardzo dziękuję. Po tym e, standardowym wstępie e, zapraszam na mój komentarz do planu, planu, który się pojawił i został przedstawiony przez media, planu, o którym w, kiedyś ja też tutaj już mówiłem, chociaż nie w tym kontekście, o którym teraz powiem, bo ja już od dłuższego czasu na kanale Analiza Polityczna mówię, a stali widzowie na pewno o tym wiedzą, słyszeli, że Donald Tusk będzie robił wszystko, żeby zmarginalizować swoich koalicjantów. Będzie robił wszystko, żeby przed przyszłorocznymi wyborami prezydenckimi zmarginalizować marszałka Sejmu Szymona Hołownię. I podobno teraz taki nowy plan się nakreślił. A ujawnia go portal onet kropka p l, wskazując na to, kto mógłby zostać nowym komisarzem, polskim komisarzem w Unii Europejskiej, w Komisji Europejskiej, wskazanym przez polski rząd. Ja ujawniałem kilka tygodni temu dwa nazwiska będące w grze. Piotr Serafin, bliski współpracownik Tuska, obecnie polski ambasador przy Unii Europejskiej. I to nazwisko ciągle jest w grze, także tutaj miałem chociaż pięćdziesiąt procent, na pięćdziesiąt procent sprawdziły się moje informacje, ale w grze również wtedy było nazwisko prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego. To przepadło. To przepadło, na teraz Tusk robi, tak to wygląda, że robi wszystko, jakby chciał Trzaskowskiego zmarginalizować i całe poparcie przejąć dla siebie, bo on być może wystartuje w przyszłorocznych wyborach prezydenckich jako kandydat Koalicji Obywatelskiej bądź niemal całej koalicji na prezydenta. Dlaczego niemal całej? Portal onet kropka p l ujawnia takie ustalenia, Że Tusk chciałby zaproponować komuś z P S L u stanowisko komisarza. Tym kimś miałby być minister rozwoju Krzysztof Hetman. Były europoseł, chyba niemal dwie kadencje europoseł. Dlaczego miałby to Tusk zrobić? Ano dlatego, że poprzez danie ludowcom teki komisarza, to byłoby bardzo ważne dla ludowców. Naprawdę, to byłby prestiż, wzmocnienie ludowców. Ludowcy mieliby się odwrócić od Szymona Hołowni i nie popierać go w przyszłorocznym wyścigu na prezydenta, czyli z miejsca przekazać to poparcie na przykład kandydatowi Koalicji Obywatelskiej, na przykład Tuskowi. Jedne źródła mówią, że to jest plan nierealny, że Tusk tego nie zrobi, że nie będzie wzmacniał ludowców, a drugie źródła mówią, coś w tym jest, coś tu jest na rzeczy. Jeżeli tylko się już coś takiego pojawia, to już nie wróży dobrze dla Szymona Hołowni. Ja wysłuchałem ostatnich słów Donalda Tuska o tym, jak mówił, że ma wybrane nazwisko polskiego komisarza, tylko musi to jeszcze uzgodnić w kręgach różnych. W jakich kręgach? W koalicji? Na pewno też będzie rozmawiał Donald Tusk z prezydentem o tej sprawie, bo prawo mówi tak, no zobaczymy, czy tutaj się zastosuje koalicja rządząca do tego, że należy nazwisko komisarza skonsultować z głową państwa. No zobaczymy, czy skonsultują. Ale Tusk powiedział tam bardzo ważne rzeczy. Oczywiście napiął się, mówiąc, że on ma kompetencje tutaj w tej dziedzinie. No tak, przecież on był przez pięć lat szefem Rady Europejskiej. To on ma kompetencje. On wie dużo o Unii, on potrafi dobrych ludzi tutaj wybrać. No i nazwisko Hetmana by mi się tutaj zgadzało. No bo to jednak jest polityk względnie rozsądny, tak, względnie, względnie rozsądny. Nie wywierający jakiegoś negatywnego wrażenia, ale również posiadający dużą wiedzę na temat działania Unii Europejskiej, działania unijnych struktur. Pytanie tylko, czy P S L porzuci Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt jako koalicjanta? Ja uważam, że przy dobrych negocjacjach tak. I Polska dwa tysiące pięćdziesiąt zostanie sama. I Szymon Hołownia będzie wtedy bardzo zagrożony, nawet na pozycji marszałka Sejmu. Tutaj dochodzi jeszcze jedna kluczowa rzecz. Jeżeli w przyszłorocznych wyborach prezydenckich zwyciężyłby na przykład Donald Tusk startując, oby nie. Będziemy tu robić wszystko, też mówić ile możemy o tych rządach, o tych złych rządach Donalda Tuska, żeby nie został tym prezydentem. Dlatego też wspominam ciągle o tych subach. Im szersza społeczność, tym docieramy do szerszej liczby odbiorców. Nie tylko do tych zdecydowanych, ale chodzi o to, żeby docierać do tych odbiorców, którzy są niezdecydowani, którzy się wahają, którzy może czegoś nie wiedzą. Szybciutko jeszcze odbiegnę od tematu i coś dodam. Jest w politologii taki, takie zjawisko jak wyborca heurystyczny.
Ja studiowałem politologię, czytałem o tym. Ten wyborca heurystyczny oddaje głos na daną partię nie dlatego, że dużo o tej partii wie, ale przekonują ją, przekonują go do niej dwie, trzy główne rzeczy, te najbardziej słyszalne, najbardziej chwytliwe i cała reszta go nie obchodzi, co się dzieje. I do takich ludzi należy docierać, do takich ludzi, którym trzeba przedstawić, jak źle na dziś rządzi obecna koalicja rządząca. To tak o tym w kontekście, dlaczego musimy wychodzić jak najszerzej tutaj z przekazem naszym publicystycznym. Ale wracając jeszcze do tych przyszłorocznych wyborów prezydenckich. Gdyby Tusk został prezydentem, to tutaj P S L może wynegocjować dla siebie na przykład stanowisko premiera. No bo kto inny? Ktoś z Platformy? Tomasz Siemoniak? A może rzeczywiście ten Władysław Kosiniak-Kamysz? A może premier z Platformy, czyli Siemoniak, ale rozszerzenie kompetencji albo dwóch pre-, wicepremierów z P S L-u. No P S L za to poparcie może dużo wynegocjować i ludowcy są skłonni to robić. I to są moje źródła od ludowców. Zobaczymy, czy to się wszystko sprawdzi. Ale podkreślę to jeszcze raz, jeżeli już są takie, taka chęć w ogóle marginalizowania Szymona Hołowni, to Szymon Hołownia ma naprawdę powody do zmartwień. Ma naprawdę powody do zmartwień. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Te wybory prezydenckie w przyszłym roku to będzie po prostu jeden wielki klucz do rozwiązania zagadki, co dalej z koalicją rządzącą i co dalej z polską polityką. Na dziś to tyle w tym komentarzu. Do zobaczenia, Łukasz Żygadło.